Hejka kochani, witajcie z tej strony, oczywiście SylwiaTestuje. Zapraszam Was ponownie na wyjątkowy odcinek, bo mam przygotowane dwie tuby z serii LOL Surprise. Porównamy sobie tak szybciutko, dzięki Waszym głosom oczywiście, serię pierwszą i do tego moją nowość, czyli serię drugą. Skoro mam dwie tuby, to potrzebuję kogoś jeszcze, aby mi pomógł z tym unboxingiem. Tadam, tadam, tadam!
Uhu, to ja jestem!
Proszę bardzo, nie muszę chyba przedstawiać, bardzo dobrze ją znacie.
Tak, cześć! Bardzo się cieszę, że jestem znowu tutaj.
Czyli Crazy Monia, którą oczywiście możecie oglądać na YouTubie, na jej kanale.
Uhuhuhuhu. Tak?
Monia, jesteś mi dzisiaj potrzebna do tego challenge'u.
Serio? Wybrałaś mnie?
No oczywiście, dzieciaki prosiły, więc proszę bardzo.
Ale fajnie.
LOL Surprise Hairgoals.
Wow! Ale nowość!
Seria druga i seria pierwsza, laleczki z prawdziwymi włosami.
Sami.
Przygotujcie się, bo robimy pojedynek. Każda z nas otworzy jedną taką tubę, a wy będziecie głosować, która laleczka jest lepsza i wtedy wpisujecie SylwiaTestuje albo Crazy Monia w komentarzach.
Tak.
Każdy komentarz dostanie ode mnie serduszko.
Właśnie tak. Serduszko.
Wpadajcie na Instagrama, na TikToka i zaczynamy.
Tak.
Czeka nas dzisiaj aż 15 niespodzianek, Monia, więc mnóstwo, mnóstwo otwierania.
15, ja też mam 15 w tej tubie. Tak.
Dobra.
Aha, to już ściągamy, dobra.
No, jaki masz kolor?
Ja mam różowy.
Ja mam taki niebieski, morski. Czas teraz na kolejną warstwę.
Widać. I mam różowe pudełko.
Spod spodu już mi wyleciały pierwsze niespodzianki i mamy lustereczko, lustereczko, lustereczko. Monia ma jeszcze naklejki i rebus.
I rebusik.
I Monia nie miała lusterka, tylko takie zwierciadło.
Właśnie. Dobra, to ja słuchajcie, otwieram dzisiaj pierwsza tą wielką, ogromną kapsułkę. Sprawdźmy, co się skrywa tutaj do góry. Uwaga. O, wow, mamy pierwszą już niespodziankę, zobaczcie. Ale jeszcze sobie jej nie otworzę, zostawię sobie wszystko na później. I mamy tutaj takiego psikacza, widzicie? Możemy sobie psikać, nie no, żartuję, tutaj akurat nie ma żadnego perfumu, ale właśnie przypomina mi to mega perfum albo jakiś na przykład lakier do włosów. Dobra, uwaga, więc teraz sobie to też otwórzmy. I mamy tutaj co? Moją uloteczkę, wow, bardzo fajnie. Tu jest też laleczka w tym takim niebieskim właśnie pokrowcu. Do tego mamy jeszcze jeden wałek, ok, drugi wałek z akcesoriami, no i jeszcze pozostałe właśnie saszetki do otworzenia. Ok, to sobie otwórzmy tą pierwszą saszetkę i mamy tutaj, wow, stojak, widzicie, żeby moja laleczka miała gdzie sobie stać swobodnie, ok. I tutaj jeszcze mam, spójrzcie, taką właśnie oto fajną jakby złotą zawieszkę. No i teraz przejdźmy sobie może do saszetek. Sprawdźmy, wzięłam pierwszą lepszą z brzegu. Uwaga, co tu będzie? I mamy buciki, zobaczcie, orety, widzicie? O, takie ładne. Ale czad w ogóle, jedna para, znaczy, przepraszam, jeden bucik jest różowy, a drugi czarny. Okej, teraz sprawdźmy sobie tutaj.
Tu jest ubranko, spójrzcie, widzicie? Tu jakaś chyba rokomenka taka się tutaj mi szykuje. Naszyjnik na szyjkę, widzicie? O, też z takim fajnym różem. I ostatnia saszetka, też coś takiego małego tutaj jest. O, wow, orety! To jest, słuchajcie, na rączki, takie, nie wiem, bransoletki jakby. Czas jeszcze na wałeczki, widzicie? Tu ja mam akurat kolor różowiutki, jestem w ogóle ciekawa, jaki będzie miała Syla. Sprawdźmy sobie w ogóle, co tutaj będzie. I uwaga! O, wow, mamy tutaj buteleczkę, widzicie, w kształcie takiego mleka. Uwaga, widzicie? Ulala, to jest taki kociak tutaj z okularkami, jak słodko w ogóle wygląda. Spójrzcie sobie, o tak ona się w ogóle prezentuje. No i teraz zobaczmy sobie, co się skrywa w kolejnym wałku. Uwaga, hopsa. I tutaj będzie grzebień, aby móc uczesać włoski właśnie tak naszej laleczce. Teraz ostatnia niespodzianka, czyli czas poznać laleczkę. Jesteście gotowi? Orety, uwaga! Wow, ale czad, widzicie, jakie ma piękne włosy, czarno w ogóle różowe. I popatrzcie w ogóle, jak ona wygląda. Jeszcze zdejmiemy jej to. Orety. Wow, ale mega wygląda. Tutaj nawet jeszcze z tyłu, widzicie, ma takie pojedyncze, długie włosy. Zobaczcie, ubrałam już moją laleczkę LOL Surprise i w ogóle spójrzcie jeszcze raz na jej włosy. Widzicie, po jednej stronie ma różowe, po drugiej czarne. No i tutaj z tyłu, jak już Wam wcześniej pokazywałam, niektóre pojedyncze włosy są po prostu troszeczkę dłuższe, widzicie? W ogóle jaki styl, ekstra. No i dodatkowo ubrałam jej właśnie ubranko. Ma tutaj czarną taką bluzeczkę, spódniczka też jest właśnie pod kolor, spójrzcie jej włosów, tak samo jak i buciki.
No dobra, czas teraz na moją laleczkę. Widzieliście, jaką miała Monia lalkę, więc koniecznie zapamiętajcie ją dobrze, bo musicie głosować na dole w komentarzu. Ja również mam już tutaj pierwszą niespodziankę, a sobie też to zostawię na koniec. Uuu, tutaj ona jest. Wow, widać, że będzie miała takie fajne, zakręcone włosy z jednej strony. No i mnóstwo, mnóstwo niespodzianek. Po pierwsze mamy naklejki, które imitują nam jakieś takie ozdoby do włosów. Jest również rebus. Ja teraz zacznę od niespodzianek. Zobaczcie, co tutaj się dzieje. No i standardowo mamy tutaj tę rączkę do naszej kapsuły i stojaczek. Jestem ciekawa, kto to będzie i która z nas wygra pojedynek. O rany, myślałam, że to kolczyki, to są jednak spinki. Jakie boskie, zobaczcie. Tutaj są wisienki. I mamy jeszcze gumki do włosów. Tutaj mam kolejną niespodziankę. Cóż to? O wow, spójrzcie na to! Nie mamy normalnych butów, tylko to są wrotki. O wow! Czy to jest dziewczyna, która jest kelnerką? Tak mi się wydaje, ma taki odpowiedni strój kelnerki. O wow, jeszcze tej laleczki nie mam w swojej kolekcji.
Jest czapka i zobaczcie na to. Coś przepysznego, czyli hamburger. Teraz mamy dwa wałeczki. Wiecie dlaczego wałeczki? No bo to jest seria związana z włosami, a na takie wałki się właśnie nakręca włosy, aby mieć piękne loczki. Tadam! A jak nie chcemy mieć loków, to możemy je rozczesać tym grzebieniem, żeby mieć piękne, proste i długie włosy. Kolejna rzecz, ja już się domyślam, że tutaj z tego wszystkiego to brakuje mi buteleczki. O, to jest puszka ze słomką i ta puszka jest z napisem Pop gazowana. No ewidentnie wygląda to jak Coca-Cola. Czas na najważniejszą rzecz w tym odcinku, czyli na lalkę, bo to od niej będzie zależeć, czy to ja wygram dzisiaj ten pojedynek. Pamiętajcie, SylwiaTestuje albo Crazy Monia. O rany, wiecie co? Ona jest przepiękna i trafiłam na blondynkę, ma długie blond włosy, zupełnie tak jak ja. Tadam! Zobaczcie na to! OMG! Jestem zachwycona tą laleczką i powiem Wam szczerze, że Monia trochę mi zazdrości, że trafiłam na taką piękną lalkę. Zobaczcie, ma hamburgera w dłoni, ma strój kelnerki, jeździ na wrotkach. Dodatkowo na kiteczce jej zamontowałam tę gumkę i we włosach ma jeszcze spinki. Tadam!
No co mam powiedzieć? No zazdroszczę ci.
No, mówiłam Wam, jak już to otwierałam, to już widziałam to po Moni.
<laughs> Tak, robiłam takie oczy, ja mówię, dlaczego?
No słuchajcie, ewidentnie trafiła mi się blondynka w długich włosach, tak jak ja, ale twoja ma krótkie włosy, tak jak Koniecznie komentujcie na dole.
No. Jak ty? Jak ty?
Pamiętajcie, że przypnę wszystkim Wam serduszko.
Mhm.
Crazy Monia czy SylwiaTestuje.
Tak.
Takich odcinków z Monią oczywiście będzie jeszcze więcej na moim kanale.
Wow.
Chciała jeszcze ze mną nagrać?
Wszystko.
Wszystko, słuchajcie, wszystko nagramy, co tylko chcecie.
Tak. Wszystko. Wszystko. Tak.
Jeżeli macie jakieś fajne pomysły, to piszcie to też na dole w komentarzu.
Koniecznie.
Mamy jeszcze ulotki Wam do pokazania.
Tak.
Ja mam serię drugą, jaki masz plakat?
Ja mam taki plakat.
O, zobaczcie, podobny to jest, fajnie to wygląda.
O, wow. No. I tutaj się góra troszeczkę różni, bo ja mam sam róż.
No, kolory. A tutaj mamy laleczki i moja laleczka należy do Nom Klubu. Nie wiem, co to znaczy.
Uuu.
Small Fry. No i ewidentnie to jest takie nawiązanie do smażonych frytek albo hamburgerów.
Wow, fajnie. Ja mam tutaj to Metal Babe, spójrz, widzicie?
Wow, metalową laleczkę z Opposite Klubu.
O, tak.
A my się już z Wami żegnamy.
No niestety już?
Tak.
No dobrze, no to w takim razie pa pa.
Pa, pa!